Querida, cheguei! <laughs> É brincadeirinha. Eu moro sozinho. Fala, onde é que ele tá? Opa, jovem eu. Tudo bem? Não banque o sonso. Não se esqueça, o que eu fizer com meu corpo agora afetará o seu no futuro. Vai falando! Hã? Tá legal. Então vai ser por mal. Ai, ai! Sentiu isso, futuro eu? Olha, eu lembro que doeu um pouquinho, sim. É mesmo? E que tal isso? Ai, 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 isso aqui! Ah, tá. <laughs> Isso doeu pra caramba.
Robin, para! Você tá se machucando por causa do sanduíche.
É isso! O sanduíche perfeito! <laughs> Então é por causa disso. É, eu fiquei chateado quando ele sumiu, mas eu aprendi a deixar pra lá. Eu sei que tá mentindo! Eu não deixaria nada pra lá. Além disso, eu não preciso da sua confissão. Você sou eu. E eu me conheço. Só tem um lugar onde eu colocaria. O sanduíche tá na sua geladeira. Ô, calminha aí, devagar. Não pira não, hein? Viu? Não tem sanduíche nenhum.
Só tristeza.
Não! Isso é impossível!
Até mais, esquisito.
Ai, eu adoro receber visitas.
Niech to gęś kopnie! Sądziłem, że w Gotham jest pasztet, ale Jump City to jakaś wylęgarnia łobuzów. Jak to dobrze, że Robin, cudowny chłopak, pędzi na ratunek! Natychmiast przestań czynić zło, złoczyńco! Niech mnie! Otrzymałem cios! Hola, hola, wielka bestio, co rośniesz na zielono! Au! Ocie, Florek! No szelma jedna! Stój! Stój! Na ziemię! Au! Oj, cudowny chłopak nie zaprowadzi tu samotnie porządku. Samotnie? No jasne! A może bym stworzył super drużynę super bohaterów w moim wieku i wspólnie walczylibyśmy sobie ze złem, motywowalibyśmy się i wzajemnie wspierali. I nazywalibyśmy się... Wiem, Młodzi Tytani! A!
Robin, Raven, Gwiazdko!
Gdzie oni się podzieli? Przepraszam panią.
A, no cześć. O, kopę lat.
Robin?
Co to jest to coś?
Nie żadne coś, to moje dziecko.
Co mnie obchodzi jakiś ryjec?
A ten czeski piłkarz skąd się tu niby wziął?
Psie, mój nowy fryz. Teraz mówią na mnie mroczne skrzydło. Cóż, wydoroślałem.
Czyli się w końcu jednak z gwiazdką ożeniłeś, ha?
Nie. W końcu z Batgirl.
Cześć, cześć.
Co się z tobą porobiło? Kiedyś, chłopie, byłeś luzak. Relatywnie znaczy.
Zaraz cię stąd wyciągniemy. Idziemy do kina.
Nie dzisiaj. Dzisiaj robię kolację.
Kto ci każe?
Nikt. Sam się czuję odpowiedzialny.
<laughs> Błagam, niech to się skończy!
To jest jakiś koszmar!
Robin? Robin! Znaczy, <clears throat> cudowny chłopak.
Okej, rozpoznanie prawidłowe, cudowny. Hehehe.
No dobra, to do roboty. Ło, a co to? Cudowny chłopaku. Dzięki za pilnowanie chaty, poczęstuj się soczkiem. Buzi, buzi, Batman.
O, super! Soczek!
No jak ty się tu dostałeś? Przecież są alarmy i czujniki, i pułapki, i...
Drzwi są otwarte.
Ugh. Zjecie trochę, chłopaki?
Nie!
Spaghetti!
Nie!
Może odrobinę ciszej, dzieci usnęły.
Jak skończymy, nie będziesz się już musiał nimi przejmować.
A?
Dzięki temu wehikułowi czasu cofniemy się w czasie i zmienimy przyszłość, żebyście się tak strasznie nie męczyli.
Nie dziękuj, nie ma sprawy.
Zaraz, chwila. Lubię swoje życie i kocham rodzinę.
Stary, twoja rodzina to koszmar!
Tak, Robinie?
Oni chcą zmienić historię. Nigdzie nie pojedziecie.
Mówisz? Zapomniałeś, że rodeo halowe to coś, w czym jestem najlepszy!
O!
Chodź, skarbie!
Dzieci!
Wybacz.
Nieoryginalny batarang!
Hej, on się przyda!
Sprawdźmy, jak się tą zabawką jeździ.
Tytani?
Rozwalmy ich! Czekaj, chłopczyku!
No, dzielny chłopiec. Chyba większość już mam. Może nawet nie zauważy. <laughs> O, gdzie jest oryginalny batarang?
Oni go mają.
Nie mogą go użyć!
Bo nas zabije!
Nie, bo Batman zabije mnie!
To jest ta jego tajna broń?
To właściwie nawet nie broń.
Właśnie, do czego Batman tego używa?
W zeszły czwartek.
Czuję, że jakby mniej boję się Batmana.